Takie coś <clears throat> kupiłem nam do kampera. To jest złącze diagnostyczne, czy interfejs diagnostyczny, który się wpina do gniazda OBD, czyli tego serwisowego, i za pomocą aplikacji w telefonie można się połączyć jakby z komputerem pokładowym samochodu i odczytać ewentualne błędy, które się pojawią po ewentualnej naprawie jakiejś usterki, te błędy skasować, odczytać pomiary praktycznie z wszystkich czujników w samochodzie, sprawdzić, czy wszystko jest ok. No i w trasie może się to okazać przydatne.
Dużo za to dałeś?
Nie, nie pamiętam, coś koło 20 euro chyba.
No to takie...
Ale sprawdziłem i działa, naprawdę działa.
Działa.
Bo tak, miałem kiedyś z innej firmy, też takie popularne, ale no, z moimi samochodami, które miałem wcześniej, albo się w ogóle nie chciały połączyć, albo się połączyły i w zasadzie to no, nie działały.
Mhm.
W każdym razie ten z naszym Fiatem działa. Sprawdzałem.